Wiedziałem! Ha, frajerzy! Hej, zajebiście przystojny głos, prawda? Oczywiście nie tak przystojny lub piękny jak ty. Jeżeli szukasz więcej przystojnych ludzi jak ty, zapraszam na serwer Discord Silver Hashtag Members, pełen przystojniaków.
Instrukcja niejasna.
Penis utknął w Xboxie.
Znowu.
Chcę powiedzieć, jak bardzo mi się podoba nowy album Problema, ale wy
Zapytacie mnie, co robię.
Nie.
Patrzę na swoją przyszłość.
Podeślij.
To, dobra. <laughs> Czekaj chwilę.
Ej, ale miałaś używać krótkofalówki, musiałaś zrobić krz, krz. No co ty robisz, no?
Ej, bo chyba ci krótkofalówka wpadła do mikrofalówki. Bardzo chcesz tego wandala, co?
Ach tak, klasyczny dzień w Kędzierzynu Koźlem. Grupka uzbrojonych ludzi po zęby szukających zwady. Ach tak, dzień jak co dzień.
Actually... Witamy w kąciku erudycji, w którym tłumaczymy niewytłumaczone.
Kędzierzyn-Koźle. Piękne miasto. Niewiele osób wie, że w oparciu o realne wydarzenia z Kędzierzyna Koźlego zostało zrobione wiele gier, takich jak Dead Island, Dead Island 2, Dying Light, Dying Light 2 i gra, którą mamy na warsztacie, czyli Far Cry 5. Kultyści, zombie, co za różnica. Wybrano to właśnie miasto. Plus mają tam pomnik papieża, co dodaje dużego uroku. To jest cały kontekst.
Idę do nich.
Przestaniesz?
Ostatnio mówię coś innego.
Pyrzan, ale i tak się sprzedajesz.
Aha!
Pieniądze.
<laughs> Nieprawda się sprzedaje bez pieniędzy. Co ten Joru? Co?
Nie będziesz miał czasu.
Nie no, przecież... No debilu, przecież on...
Ale nie wybuchnie.
Zostań tu, wybuchniesz. Zepsułeś. Teraz Co?
Mam tarczę.
O!
No.
Co jest?
No. No tak.
Ciągnij Ignata i ich zabij. Byłoby śmiesznie, jakby się tak dało zrobić.
Świeża? Do mnie.
Świeżo do nogi.
A ty postaraj się nie zrobić nic głupiego. No widać czar... Sorry, ja po prostu dzisiaj mam trochę taki humor.
Bo ja go nakręciłam po prostu.
Jedyna samica w życiu Hangouta.
Właśnie.
Słyszę ją od razu zakręcone.
No, bez kitu, nie?
Siostra mnie dzisiaj po prostu nakręciła
Zawsze wątek był.
Siostra, co? O nie, nie powiedział tego.
Ale to ty mówisz, że lubisz widzów.
Na twoim miejscu ściszyłbym słuchawki.
Ty, sorry, że ci przerwę, ale zobacz, jak w Polsce mają monitory z napisem <laughs> i co będą śpiewali.
<laughs>
No mówiłem, Kędzierzyn Koźle, no.
O kurwa, o ja...
Kurwa!
Oj, Michał.
Chodź na szpadle, kurwa.
Jak tak teraz na niego patrzę, myślę mąkę.
Ach tak, słynna granica przy Kędzierzynie Koźlim. <laughs> Właśnie uciekamy do reszty Polski.
Co? Nie, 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 to się stało, nie, ale no laki, co tu się dzieje? A wiesz, że możesz rzucać w ogóle tymi brońmi, nie?
Tego ten, może...
Żartujesz.
Ej, bo widzicie, widzicie.
Goni cię! Rzuć, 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 rzuć go. Apteczka.
Takiego ulta się nie spodziewałem.
Wiesz, że ty tam sfraszujesz i umrzesz.
Nie, jeżeli ktoś mi pomoże. A tylko jeden
I, no właśnie, dlatego umrzesz. W Polsce mamy piłkę nożną, a w Kędzierzynie Koźli mamy ucieczkę przed kultem.
Wyścigi na śmierć i życie.
Nie wychylajcie, debile! A to ty! Walter! Put your dick away!
Dziadek go zrobił. Chłopca ma pewnie Alzheimera, jakiegoś Parkinsona i jeszcze inne kilka Pokemonów i kurwa go zrobił, nie?
Pokemonów.
Pierdol się.
Nice.
Albo nie, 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 nie.
Okej.
Idę na A.
Czyli celibat.
Zobacz, w Kędzierzynie Koźlim nadal mają telewizory plazmowe.
Mają kamery. Przede wszystkim mają kamery na całym terenie Kędzierzyna. Skoro to się określa Pokemonami, to czy to się łączy z tym, że na przykład niektóre dziewczyny z mojej klasy mogę nazwać Alzheimerem?
Idziemy kopać drewno.
Minecraft! Uważaj.
Nie masz dziewczyn w klasie. Przepraszam.
Nie jestem Pokemonem, nie możesz się nazwać schizofrenią.
Yo, jaka ładna roślina.
Wykopią.
Kurwa, nie wiem, czy słuchać Valoranta. Daj głos! O, słuchaj Valorant.
No jak do psa.
No bo Valorant to moja suczka jest.
O, picie.
Krew. Aha!
Chcę się pochwalić, że mam nowe słuchawki i w końcu słyszę dobrze Wikę, ale fajnie, to nie była wina Wiki, tylko moich słuchawek.
Mówiłam, kurwa.
Nie, to wina Wiki.
Wiesz co, masz taki ziarnisty ekran, że nie widzę.
Bo mi Discord Nitra zabrał!
Ha.
Kurwa mać, no się popłaczę.
O, <laughs> ty jesteś pewna, że to przez Discord Nitro?
Siodło.
Ej!
No cóż, chodź.
Czemu?
Chodź, jedziemy. Chyba go nie ma.
Chlebek.
To chyba ten cywil, którego byśmy uratować, wiesz?
Dobra, bierzemy questa.
Ta?
No.
<laughs>
<laughs> Questa chcę wziąć.
Czemu ty w ogóle nie idziesz spać, jak jutro masz do szkoły, małolacie?
Właśnie słuchajcie.
My tu siedzimy, mamy poważne rozmowy, pijemy prośne trunki.
Ja jutro... Sprośne trunki.
Tak, bo po nich się
Ej, co jest?
Ty głupi jest.
Kurwo.
Wow. Ja jebie.
Tak do widza się odzywacie, no wiesz co smażan?
Nie, to było do ciebie akurat.
Nie.
Marw, gdzie ty jesteś?
Szymon.
A, okej.
Mhm.
To niezły trolling.
Dzień dobry, dzień dobry, wróciłem, witam.
Pogłaskać pieska.
Piesek. Jaki fajny.
Czemu? Kurwa, jesteś w skrzynce.
Ty nie widziałaś tej jet?
Nie, ja
Ty się śmiejesz?
Umrzyj, Boże. Pozdrów mamę, powiedz, że wieczorem będę.
A po co? Ale że ty ten? Lesbijka?
Bardziej nekrofilka, ale tak.
Chyba nie powinieneś kierować. Tak bardzo mi boli, to że nie mogę być bardzo ekspresywny, bo jak będę za bardzo ekspresywny, to się otworzy, ktoś zapuka do moich drzwi.
Ale możesz być ekspresowy. No kur...
Jak coś to widzę twój stream. <laughs> Dobra, uważaj, bo teraz będzie dużo strzelania. Strzelanina.
Aha. Hilfe, hilfe.
16 dostałem!
O.
Wiecie, no, no way! Pyrzan wrócił do Golda! Wiecie, jak to do Golda wrócił? Ło! Aha! Aha!
O,
Pyrzan w Goldzie! A Wika...
Jestem.
O, jednak jest.
Długo nie posiedził w tym goldzie, spokojnie. Nie coś. Ja też tak
Przykre jest to, że ma rację.
Szumi, co ty masz za profilowe?
Hmm?
Ty masz za profilowe.
Ja jestem Discord Kitten. Dorabiam na boku.
Myślisz, że czemu z nią gadam?
Aha! Wiedziałem! Przecież ta... Wiedziałem, że to był jakiś podryw na tym nowym odcinku. Ja wiedziałem!